Niepowtarzalne wzruszenia na koncercie Edyta Górniak świątecznie. Wyjątkowy koncert Edyta Górniak świątecznie w TVP był sceną niezapomnianych emocji dla jednej z największych polskich div. Edyta Górniak, wykonując najpiękniejsze kolędy i bożonarodzeniowe hity, nie spodziewała się wyjątkowej niespodzianki, jaką przygotowała dla niej ekipa programu i jej syn, Alan Krupa. Kulminacyjnym momentem wieczoru było pojawienie się Alana na scenie. Diwa była całkowicie zaskoczona, gdy jej syn wkroczył na scenę z bukietem kwiatów i zaśpiewał wzruszającą piosenkę Franka Sinatry Fly Me to the Moon. Emocje Edyty Górniak były wyraźnie widoczne, nie mogła powstrzymać łez wzruszenia. W rozmowie z Faktem gwiazda podzieliła się swoimi odczuciami. Nie pojmuję, jak ponad 100-osobowa ekipa zdołała ukryć to przede mną, koordynując wszystkie próby nocne tak, abyśmy się nie spotkali z Alanem choćby w windzie. To zaskakujące wydarzenie było dla Edyty Górniak jednym z najbardziej emocjonalnych momentów w jej karierze. W swoim życiu prywatnym, Edyta Górniak coraz więcej uwagi poświęca rozwojowi duchowemu. Wielokrotnie podkreślała, że po serii trudnych relacji nie planuje wchodzić w nowe związki i cieszy się życiem jako singielka. Jej postawa życiowa, skupiona na samorealizacji i poszukiwaniu wewnętrznego spokoju, stanowi inspirację dla wielu jej fanów. Koncert Edyta Górniak świątecznie nie tylko zaskoczył samą artystkę, ale również zachwycił publiczność. Widzowie mieli okazję nie tylko świadkować wzruszającym spotkaniu matki i syna, ale również podziwiać gościnne występy innych znanych artystów. Ten wieczór stał się wyjątkowym doświadczeniem, które podkreśliło głębię więzi Edyty Górniak z jej synem i wyjątkowy charakter jej artystycznej drogi. W rozmowie z Faktem, Górniak otwarcie wyrażała swoje zachwyt nad Brzozowskim. To jest taki człowiek, że leży z kroplówkami, jak ja dzwonię, to on odbiera. Jest taki kochany. A poza tym jest osobą absolutnie bezkonfliktową, co jest bardzo rzadkie w showbiznesie. Jest bardzo pracowity, niezazdrosny, uśmiechnięty zawsze. Te słowa świadczą o głębokim szacunku i sympatii między artystami. Znamienna była również scena podczas koncertu, relacjonowana przez serwis Świat Gwiazd. Górniak, w żartobliwym tonie, wspomniała o braku pierścionka zaręczynowego. Mam nadzieję, że udało mi się Państwa zaskoczyć. Ja wiem, że nie mam pierścionka zaręczynowego jeszcze. I'm working on it, około tłum. Pracuję nad tym. Nie powtarzajcie mu, żartowała Górniak. Te słowa, choć wypowiedziane z przymrużeniem oka, wywołały falę spekulacji i plotek o możliwym romansie między nią a Brzozowskim. Nie ulega wątpliwości, że ich relacja, pełna ciepła i wzajemnego uznania, jest wyjątkowa.
Niezależnie od tego, czy ich bliskość to efekt głębokiej przyjaźni, czy czegoś więcej, publiczność z niecierpliwością śledzi rozwój ich wzajemnych stosunków. W świecie show biznesu, gdzie autentyczne relacje są rzadkością, przyjaźń Górniak i Brzozowskiego stanowi przykład wzajemnego wsparcia i szacunku. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.